Cześć! Przetestuję dzisiaj taką nietypową głowicę do kosy spalinowej, do trawy i zarośli. Głowica składa się z części z tworzywa sztucznego, ten czerwony element i ten czarny, i z ostrzy wykonanych z nierdzewki. Głowica jest w kształcie takiej zębatki albo słonecznika. Do głowicy były dołączone jeszcze takie dwie krótkie żyłki. Żyłka jest taka jakby karbowana, dość agresywna, ostra. I żyłki wplata się w dwa boki tej głowicy, czyli tutaj i tutaj. No to wplatamy żyłkę. Wprowadzam żyłkę dwoma zewnętrznymi otworami, bo tam są cztery otwory. Podejrzewam, że te środkowe otwory są na jakąś żyłkę cieńszą, gdyby ktoś chciał wsadzić. I końcówki przeprowadzam z powrotem przez taki duży, okrągły otwór. No dobra, z jednej strony mamy zrobione, jeszcze z drugiej. Głowicę można zamontować w kosie. Wkręca się ją jak zwykłą głowicę żyłkową. No i gotowe. Można iść przetestować.
Straszny rozrzut trawy jest. Cały jestem w trawie. Po piętnastu minutach koszenia żyłka jest trochę krótsza. Najlepiej byłoby ją teraz wymienić, ale nie będę tego robił. Pójdę teraz pokosić trochę wyższą trawę. Totalna lipa. W wysokiej trawie niestety głowica mi się nie sprawdziła. Strasznie się tutaj zaplątała trawa. No ale te żyłki były krótsze, bo wcześniej kosiłem jakieś habazie. Cóż, będę musiał rozplątać trawę i wplotę tutaj nową żyłkę dłuższą. Tu taką żyłkę o grubości trzy milimetry i o przekroju kwadratowym, ale takim skręcanym. No więc założę taką agresywną żyłkę. O, dość mocna żyłka, bo nie da się jej przeciąć. O, udało się, ale w mękach. Dobra, spróbuję tą samą trawę pokosić teraz z inną żyłką i z dłuższą. Tragedia.
No niestety słabo to szło, ale jeszcze spróbuję pokosić samą, samym ostrzem, ściągnę żyłki i zobaczymy, co, co będzie wtedy. No i tym razem znowu strasznie się wkręciła trawa w głowicę, aż czuć było sprzęgło, jak się paliło. No i bez żyłki o wiele gorzej cięła ta głowica. No i mogę jeszcze powiedzieć, że strasznie pryska trawa spod tej głowicy. Jestem cały brudny od dołu do góry. Obiektyw w kamerze też musiałem <laughs> kilka razy czyścić. I mam wrażenie, że zarówno na trawę, jak i na zarośla te głowice, które ostatnio testowałem, ta i ta, one były o wiele, <laughs> wiele lepsze. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam na kolejne testy, które będą już niedługo. A na razie dzięki za uwagę. Cześć!
I know you are someone just like me. I'm never gonna, you're never gonna, you're never gonna, you're never gonna change.